Powtarzam to wyzwanie, aż go nie wykonam. Czas start. Według tego, co sobie sprawdziłem, to mam 8,5% szansy na to, że po pokonaniu szkieleta ten łuk mi od niego wyleci, więc strasznie mało, bo to jest jedna szansa do prawie 12. A nie wiem, tutaj to już na pewno coś musi być. Tutaj mam aż 3 szkielety, o kurde. Dobra. Jezus Maria, ile tutaj jest szkieletów, co jest? Wiesz, ja tu zaraz dednę. Szybko powrót. Dawaj mi siekierę, cokolwiek. Nie ma łuku. Nie ma łuku dalej, kurde, no i zaś zginąłem. Jezus Maria! Kto obstawiał, że w pierwszej próbie mi się nie uda, właśnie wygrałeś zakład. Kolejne próby to były same pasma porażek. Od ciągłego ginięcia, brak jaskini czy szkieletów, a nawet jak udało mi się pokonać szkieleta, to nie dawał łuku. Aż po głupie dedy i brak odpowiednich villagerów do handlowania. A od ósmej próby miałem ciągłe myśli, żeby się poddać. Podejście 20. Nie! Zabiją mnie. Nie, ja to pierniczę. Czas się kończy. Ja to pierniczę. Podjąłem się 20 prób. Żadna mi nie wyszła. 2 godziny nagrywania. Moja psycha w tym momencie siadła, a siadała już chyba od 8 prób. To wyzwanie mnie po prostu przerosło. Przepraszam was.